Witam Was bardzo serdecznie. Jesteśmy YogaHome.pl. Prowadzimy internetową szkołę jogi. Jeżeli masz ochotę rozruszać się o poranku, dodać sobie energii i zacząć dobrze dzień, zapraszam Cię na jogę zamiast kawy. Dziękujemy wszystkim osobom, które nas wspierają. To dzięki Wam jesteśmy w stanie tworzyć treści związane z jogą. Jeżeli Ty również masz ochotę nas wspierać, możesz to zrobić na naszej stronie internetowej. Wszystkie niezbędne linki znajdziesz w opisie tego filmu. A teraz już zacznijmy. Usiądźmy wygodnie w siadzie skrzyżnym. Wydłużmy plecy, opuśćmy barki. Wnętrza dłoni odkręćmy do góry, do sufitu. I zacznijmy oddychać. Zróbmy 3 głębokie, spokojne oddechy. Wdechy, wydechy kierujmy przez nos do żeber. Jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. Oddychajmy dalej, złączmy dłonie. Splećmy ciasny koszyczek i parę razy rozkręćmy dłonie w prawą stronę i w lewą stronę. Raz jeszcze z wdechem w prawą stronę i z wydechem w lewą stronę. No dobra, spleciony już koszyczek. Z wdechem unieśmy w górę nad głowę, wypchnijmy mostek, klatkę piersiową, delikatnie spójrzmy w górę, tak żeby się porządnie przeciągnąć. Z wydechem zaokrąglamy plecy, przyciągamy brodę do mostka. No to raz jeszcze wdech, otwieramy się. I wydech, zamykamy. Ostatni raz, otwieramy. I wydech, zamykamy. No dobra, to wdech do góry i z wydechem skłon boczny w lewą stronę. Wdech łagodnie do góry i w prawą. Wydech. Wdech do góry, rozplatamy dłonie i z wydechem skręcamy w lewo. Wdech, powrót do centrum i wydech, skręcamy w prawo. No dobra, wdech do góry i z wydechem swoim sposobem przechodzimy do klęku. Ustawmy dłonie pod barkami, kolana pod biodrami. No i znowu parę razy wdech wklęsłe plecy, przeciągamy się. Wydech, porządnie zaokrąglamy kręgosłup. Wdech I wydech. Chcemy poruszyć całe plecy od kości krzyżowej do szyi. Wdech i wydech. No dobra, ostatni raz. Wdech. Zaś z wydechem siadamy na piętach. Teraz przesuńmy dłonie tak daleko do przodu, jak to tylko możliwe. I z tej pozycji, z kolejnym wdechem, przez okrągłe plecy do góry i do przodu. Z wydechem delikatnie opuszczamy biodra w dół. Na wdechu mostek delikatnie do przodu i spoglądamy w górę, przeciągamy się. Z wydechem zaś wracamy pośladkami na pięty. No to raz jeszcze wdech do góry przez okrągłe. Wydech, biodra w dół. Nie daj Boże, gdyby bolał mnie odcinek lędźwiowy, uginam ręce w łokciach. Wdech, wyciągam klatkę, mostek do przodu i wydech, do tyłu, siadam na piętach. No to ostatni raz. Wdech do góry. Wydech, biodra w dół. Wdech, klatka otwarta, spojrzenie w górę. Wydech, wracam na pięty. Zróbmy tu dodatkowy wdech. Wydech. Z kolejnym wdechem powrót do klęku podpartego i podwinięte palce stóp. Z wydechem pies z głową w dół. I parę razy poprzeciągajcie się, pounoście raz prawą, raz lewą piętę do góry, uginając raz prawą, raz lewą nogę w kolanie. Spacer w psie, łagodny, spokojny, przeciągający. Kiedy poczujecie, że to już ten moment, spróbujcie wyprostować obie nogi i opuścić obie pięty do maty. Być może poczujecie, że to jeszcze w ogóle nie jest moment na pełnego psa, wtedy zostawcie nogi ugięte. Zróbcie tu jeszcze jeden wdech i wydech. I łagodnie z wdechem małymi kroczkami przejdźcie między dłonie. Złączcie stopy razem, opuśćcie luźno głowę. Zróbcie tu dodatkowy wdech, wydech. Uginając nogi w kolanach, z wdechem, kręg po kręgu zrolujmy się do góry, do stania. Z wydechem parokrotnie barki tył. Kolejny wdech, ręce w górę, spojrzenie na dłonie. I uwaga, od razu wydech. Miękki, łagodny skłon. Wdech, wydłużone, proste plecy. Możemy troszkę unieść się na opuszki bądź nawet na nogi. Wydech do wyboru, całe dłonie na matę i albo pies z głową w dół, to łatwiejszy wariant, albo deska, z deski chaturanga z wydechem, stąd wdech, pies z głową w górę i wydech, pies z głową w dół i zostańmy spokojne 3 oddechy.
1, być może już teraz wyprostujesz nogi. 2, ale nie jest to priorytetem. Proste plecy to to, co jest ważniejsze. I 3, wdech, spójrz do przodu i przejdź między dłonie, wyciągając kręgosłup. Wydech, pogłębiamy skłon, zaokrąglamy plecy. Wdech, całość góra, ręce nad głowę. I wydech, samastitihi, płyniemy z oddechem. Wdech do góry. Wydech do skłonu. Wydłużone plecy, wdech. I albo do psa z głową w dół, albo ze mną przez winiasę. Chaturanga, wydech. Pies z głową w górę, wdech. I pies z głową w dół, wydech. I spokojne 3 oddechy. 1, 2, pośladki ciągną do góry, do tyłu. I 3. Wdech, spójrz przed siebie, przejdź. Wydech, pogłębiamy skłon. Wdech, całość góra, ręce nad głowę. I wydech, samastitihi, ostatni raz. Wdech do góry. Wydech do skłonu. Wdech, wydłużenie. Możesz przejść do psa, możesz przejść przez winiasę. Chaturanga, wydech. Wdech, pies głową do góry. I wydech, pies głową w dół. Spokojne 3 oddechy. 1. Dociśnięte całe dłonie. 2. Aktywny delikatnie brzuch. I 3. Wdech, spójrz do przodu, przejdź między dłonie, wyciągając plecy. Wydech, głęboki skłon. Wdech, całość góra. I uwaga, wydech, dłonie przez plecy wędrują za siebie. Teraz spleć dłonie w koszyczek bądź chwyć za łokcie. Odkręć barki na zewnątrz, wdech i wydech, odsuń dłonie od pośladków. Wypchnij klatkę, poczuj otwarcie, zrób wdech. I z kolejnym wydechem, uginając nogi w kolanach, pociągnij pośladki w tył. Utkatasana. Zrób tu jeszcze wdech. Może troszkę niżej wydech. Jeszcze jeden wdech. Okej, i wydech. Kolejny wdech. Rozplatamy koszyczek i wyciągamy ręce w górę nad głowę. Z wydechem spływamy w dół do skłonu. Kolejny wdech, wydłużenie, wyciągnięcie. Do wyboru pies z głową w dół bądź winiasa, czyli chaturanga, wydech.
Pies z głową w górę, wdech. I pies z głową w dół, wydech. Uwaga, prawa noga, wdech do góry. Unosimy ją tyle, ile można. Z wydechem przestawiamy stopę między dłonie. Od razu tylna pięta na macie. Wdech, wojownik pierwszy. I zostańmy, ustawmy się przodem do krótszej krawędzi maty. Poszukajmy przestrzeni w barkach i tyle, ile można, ugnijmy prawą nogę. Zróbmy tu jeszcze jeden wdech i wydech. No to wdech. Zaś z wydechem ręce szeroko na kształt kaktusa. Z kolejnym wdechem pociągnijmy ramiona do tyłu i troszeczkę mostek do przodu. Spróbujmy spojrzeć na sufit. Nie może nas boleć dół pleców. Gdyby tak było, spróbujmy bardziej podwinąć kość ogonową, miednicę pociągnijmy w tyło pochylenie. No dobra, jeszcze jeden głęboki wdech i wydech. No to ręce, góra, wdech i z wydechem dłonie mata, albo do psa z głową w dół, to łatwiej, albo przez winiasę, chaturanga, to trudniej. Pies góra, wdech i pies z głową w dół, wydech. No to lewa noga, wdech, unosi się do góry, przeciągamy się, wydech, stopa między dłonie, tylna pięta już na macie. No to wdech, wojownik pierwszy, ustawienie. Najpierw poczujmy, że tu wszystko jest ok, że klatka piersiowa na wprost, że tylna pięta opuszczona, że przednia noga ugięta. Jak jest? Wdech i wydech, kaktus. No i możemy zostać albo wdech, tu jeszcze otwarcie, mostek przed siebie, ramiona za siebie. Takie głębokie otwarcie i głęboki oddech. Pamiętajcie o dolnych plecach. Mają być w komforcie. No okej, i kolejny wdech. Ręce w górę i z wydechem dłonie mata albo do psa, albo przez winiasę, chaturanga, wydech. Pies góra, wdech. No i pies głową w dół, wydech. Zostańmy. 1. Pośladki ciągną do góry, do tyłu. 2. Delikatna rotacja w barkach na zewnątrz. I 3. Wdech, spójrzcie do przodu, przejdźcie między dłonie. Wydłużcie plecy z wydechem, głęboki skłon. Uginamy od razu nogi w kolanach. Wdech, Utkatasana i wydech, Samastitihi. Rozstawmy teraz stopy Na odległość równą długości naszej jednej nogi. Skręćmy w prawą stronę, czyli prawa stopa do krótszej krawędzi, a lewa troszkę skręca w tę samą stronę. Ręce szeroko, barki opuszczone, wdech i z wydechem przód i dół. Albo połóżmy dłoń na naszej łydce, może kostce, może chwycimy za palucha. Teraz górna ręka, lewa, wyciąga nas do sufitu. Zróbmy tu wdech, wydech, wzrok może powędrować, wdech do góry i uwaga. Z wydechem górna ręka wędruje w dół, w kierunku maty. Wdech, otwieramy ją z powrotem do trójkąta. Wydech, opuszczamy. Wdech, otwieramy. Wydech i wdech. Ok, z kolejnym wydechem opuśćmy rękę i teraz po ziemi skręćmy z powrotem stopy przodem do dłuższej krawędzi. Wędrujemy do Prasarita Padottanasana. Dłonie pod barkami bądź w linii stóp. Wdech, wyciągnięcie i wydech, opadamy nisko. Zostajemy. 1. Łokcie delikatnie do siebie. 2. Ciężar ciała na całej stopie, nie uciekamy na pięty. I 3. Tu wdech, wyciągnięcie, wydłużenie. Z wydechem dłonie na biodra. Wdech do góry, przeciągnięcie. No i trójkąt na drugą stronę, więc skręcamy w lewo. Lewa centralnie do krótszej, prawa pod kątem w tę samą stronę. Ręce góra, wdech, barki opuszczone. Wydech, tu się jeszcze przeciągnijmy, wdech i z wydechem przód i dół. No i znowu tam, gdzie możemy, niżej, wyżej, każda opcja ok. Prawa ręka wyciąga nas w górę. Zróbmy wdech, wydech. Jak czujemy się na siłach, wzrok w górę, wdech i ruszamy nasze flow z wydechem. Ręka wędruje w dół, w kierunku maty. Na wdechu, ten ruch na wdechu nas interesuje bardziej niż ten na wydechu. Otwieramy. Wydech, opuszczamy. Góra, wdech. Przeciągamy się porządnie, wydech, opuszczamy. I ostatni raz. Wdech, otwieramy. No dobra, to wydech. Dół i znowu przez dół. Przechodzimy do prasarity, palce stóp do przodu. Teraz chwytamy tam, gdzie damy radę. Łydki, kostki, duże palce stóp być może. Wdech, wyciągnięcie i wydech, spłynięcie niżej. Zwróćcie uwagę, co się dzieje z łopatkami. Delikatnie pociągnijcie je do pośladków i rozszerzcie na boki. 1, tak samo jak w poprzednim wariancie. Ciężar ciała, 2 na całej stopie.
Okej, i 3. Trzymając tam, gdzie trzymamy, wdech, wyciągnięcie, wydłużenie pleców. Wydech, dłonie biodra, mocny brzuch, delikatnie odprężone nogi, wdech do góry i z wydechem łączymy stopy. No dobra, stańmy teraz na nodze lewej. Unieśmy prawą nogę w górę i przechwyćmy kolano. Druga ręka wolna wędruje na biodro. Wydłużone plecy, zostajemy. 1. Głęboki, spokojny oddech. 2. Wzrok skoncentrowany w jednym punkcie. Ja patrzę na was, ale wy na mnie nie patrzcie, bo ja się bujam, więc znajdźcie jakiś nieruchomy punkt. 4. I 5. Delikatnie noga do boku i jeżeli czujecie się na siłach, spójrzcie w przeciwną stronę. 1. 2, 3, dość długi balans ugruntuje nas. 4, na cały dzień doda takiej stabilizacji, koncentracji. I 5, uwaga, noga zostaje, wdech, wzrok do przodu. I teraz przechwytujemy kostkę i przestawiamy stopę. Jak się uda, to na udo, a jak się nie uda na udo, to się uda na łydkę. O. Tam, gdzie można. Dłonie, gest namaste i znowu spokój. Głęboka koncentracja. Wzrok zatopiony w jednym punkcie. Jeszcze 2 oddechy. Jeszcze jeden. No okej. Delikatnie wyjdźmy z pozycji. Poczujmy swoje stopy na nowo. No i stańmy na prawej. Unieśmy lewą. Przechwyćmy lewą dłonią. Prawa ręka na biodro. Łokieć prawej troszkę w tył. 1. Taka mała Utthita Hasta Padangusthasana. 2. Wydłużone plecy. 3. Wzrok przed siebie. 4. Okej. I 5. No to noga do boku, tyle ile mogę. No i jak mogę, to jeszcze wzrok w drugą stronę. 1. I koncentracja. 2. Delikatnie aktywne centrum. 3. 4. No dobra, to 5. Sama głowa. Wdech i przechwytujemy stopę. Przenosimy ją do swojego drzewka z wydechem. Jak jest? Odkładamy dłonie i zostajemy. 1. Barki delikatnie odkręcone na zewnątrz. 2. Spokój w ciele, spokój w głowie. 4.
Okej. Pięknie. I 5. Łagodnie wychodzimy z pozycji. Stańmy na początku maty i przejdźmy przez powitanie słońca. Wdech, ręce góra. Wydech, głęboki skłon. Wydłużone plecy, wdech. No i znowu albo do psa, albo ze mną przez winiasę. Chaturanga, wydech. Pies głową w górę, wdech. I pies głową w dół, wydech. Zróbmy tu dodatkowy wdech. Z wydechem usiądźmy w siadzie skrzyżnym na macie i wyprostujmy nogi w kolanach. Wydłużmy plecy, długa szyja, dłonie pod barkami. Zróbmy tu wdech i wydech. To same ręce przy prostych plecach. Wdech do góry i wydech tyle, ile można w kierunku naszych stóp. Tu już troszkę sobie pozwolimy na zaokrąglenie pleców, ale troszkę. Wdech do góry i wydech do przodu. Wdech do góry. Dobra, wydech. Chwyt, jeśli można, za zewnętrzne krawędzie albo gdzieś bliżej, z chwytem. Wdech, wydłużenie kręgosłupa, czyli wyprostowanie, taka intencja urośnięcia. Wydech, uruchamiamy ręce, przyciągamy się delikatnie do nóg. Tu robimy wdech i wydech. Wdech, ponownie wypłaszczamy plecy, więc troszkę się musimy unieść. I wydech, puszczamy ręce, od razu wędrują za siebie, palce dłoni w stronę pośladków. Uginamy nogi. I kolejny wdech, biodra do góry, tyle ile można, chcę najwyżej, jak to jest możliwe. Miękko wydech, opuszczam pośladki z powrotem na matę. No to wdech do góry i wydech do dołu. Chcę poczuć rozciąganie w klatce piersiowej. Wdech do góry, no i siłę też pośladków dwugłowych. Wydech. No ale rozciąganie przede wszystkim. Wdech, takie otwarcie. I wydech. No dobra, to ostatni raz. Wdech i wydech. No dobra, i to może być chwila odpoczynku albo winiasa. Krzyżujemy nogi i przechodzimy przez chaturangę, psa z głową w górę i psa z głową w dół. Stąd robiąc wdech, z wydechem siadamy w siadzie skrzyżnym. Prostujemy nogi i uginamy prawą nogę. Ja ugnę lewą, żebyście lepiej widzieli, ale wy ugnijcie prawą. Wyciągnięcie do góry wdech i Janu Shirshasana wydech. Chwytamy za co się da, za stopę, za kostkę, za łydkę. Tu wdech i wydech. 3 oddechy. 1, 2, I 3. Wdech, wyciągnięcie. Wydech, rozluźniamy. Teraz lewa do prawej. Baddha Konasana. Wariant wyciągnięty, wyciągnięte, wydłużone plecy. Możemy się chwycić stóp i próbujemy pchać kolana w dół. 1. Kręgosłup jest prosty, jesteśmy w pionie. 2. Ok. I 3. No to teraz noga prawa, która wcześniej była ugięta. Prostujemy ją. Wdech, wyciągamy się w górę. Wydech w dół, chwytamy za co możemy. Tu jeszcze robimy wdech. I miękko wydech, opadamy niżej. 3 oddech. 1, 2 i 3. Wdech, wydłużenie. Wydech, rozluźniamy, puszczamy. Wdech do góry i znowu przez Baddha Konasanę. Łączymy stopy, kolana szeroko. Tu się wyciągamy, wdech i z wydechem schodzimy tym razem tyle, ile można w dół. No i wiem, że część osób zejdzie sobie kawałeczek i to jest okej, ale jeżeli możesz więcej, zejdź sobie niżej, tyle, ile możesz. Ręce możesz dać dzisiaj przed siebie, opuść głowę. 1. Przez chwilę delektuj się wrażeniami płynącymi z bioder. 2. I jeśli się pojawią wrażenia płynące z kolan, to znaczy, że jesteś za daleko. Wycofaj. Okej. I 3. Tu wdech, wyciągnięcie, wydech, rozluźnienie. I teraz albo przejdź do psa z głową w dół od razu, albo ze mną przez winiasę. Chaturanga, wydech, pies z głową w górę, wdech. No i tu się spotkaliśmy, pies z głową w dół, wydech. Dobra, z kolejnym wdechem idziemy do deski. No i albo puszczasz kolana i miękko schodzisz na matę, albo z kolanami w górze. Tak samo na matę. Dobra, czekam, aż się wszyscy spotkamy na macie. Ręce wzdłuż ciała, stopy połączone. I teraz z wdechem odrywamy klatkę piersiową do góry. Grzbiety stóp, dłoni są na macie i to one są takie niepracujące. Zostajemy 1. Chcemy czuć pracę naszych pleców. 2. Czubek głowy do przodu. Nie chcę zadzierać głowy. Głowa jest w linii kręgosłupa. 4. I 5. Rozluźniam. Mogę odłożyć dłoń na dłoń, czoło na dłoniach. Mogę też rozstawić pięty troszkę szerzej, stopy trochę szerzej, a pięty nawet na boki.
I mogę zostać w tym wariancie albo wędruję dalej. Uginam nogi w kolanach. Ręce tym razem będą aktywne. Kciuki w dół, wnętrza dłoni jedna do drugiej, klatka piersiowa otwarta, barki odkręcone na zewnątrz i z wdechem unoszę klatkę i próbuję unieść uda do góry. 1, 2, 3, mocna pozycja, 4, ok, i 5, dłoń na dłoni, czoło na dłoniach, chwila rozluźnienia. Może być też policzek, tak jak ja. Ok, no to ostatni raz. Ugięte nogi, może chwyt za stopy, może nie, może poprzedni wariant. I wdech łagodnie, pozycja łuku. 1. Pamiętajcie, że o poranku 2 zakresy są mniejsze, 3. Może się okazać, że teraz ta pozycja nie jest tak spektakularna, 4 jak wieczorem, ale to okej, nie wymuszajcie. Okej, i 5, w dół. Dłonie pod barki i przez górę siadamy. Na piętach pozycja dziecka, rozluźniamy wszystko. Łagodnie przez okrągłe plecy wędrujemy do kota. Zostańmy tu jeszcze przez chwilę. I w ramach pozycji odwróconych zrobimy delfina. Z wydechem połóżmy dłonie na macie i splećmy dłonie w koszyczek jak do stania na głowie. Zadrzyjmy palce stóp, z wdechem unieśmy pośladki do góry i podejdźmy stopami tyle, ile można do przodu. Jak już nie można, unieśmy jeszcze w górę pięty i zostajemy. 1. Głowa jest nad ziemią. 2. Tak jakby patrzę na trójkąt złożony z moich przedramion. 3. I odpycham się od maty. 4. Jakby brzydko pachniała. I łagodnie 5. Opadamy w dół. Raz jeszcze. Balasana. Z wdechem unieście się do góry. Odłóżcie dłonie na kolana. Zróbcie kilka głębszych oddechów. Ostatni wdech i wydech. Kochani, dziękuję Wam bardzo serdecznie za dzisiejszą ekspresową jogę. Mam nadzieję, że doda Wam ona trochę energii na cały dzień. Jeżeli nie subskrybujecie naszego kanału, to serdecznie Was do tego zapraszam. Pamiętajcie, że pomagają nam również Wasze komentarze, łapki w górę. Z nich też bardzo mocno się cieszymy. Zatem do zobaczenia na kolejnej sesji jogi.